W piśmie wzmianki pierwsze o tym młynie są z 1905 roku, ale podejrzewam, że ten młyn jest dużo, dużo wcześniej zbudowany, zanim przeniesiono to na papier, bo no tak W tym okresie no to jeszcze nie bardzo z tym pisaniem, rejestrowaniem nie było takich przepisów. Jest wykonany przez Polaków, przez rodzinę Kotyzów. To są ludzie, którzy jeszcze dotąd, ich pokolenia, następcy interesują się tym młynem, przyjeżdżają, odwiedzają. Takim zaszczytem dla nas, dla następnych pokoleń i dla was. Przyjeżdżają profesorowie z Politechniki Krakowskiej i nie mogą się nadziwić, jak w owym czasie, bez tych wszystkich urządzeń, maszyn, bo teraz no to wszystkie maszyny się pozmieniały, a dawniej to przeważnie ołówek, kartka i wszystko ręcznie się wykonywało. Że ten młyn potrafi był zbudowany na głównym korycie rzeki Szreniawa i to wszystko zostało wykonane właśnie, tak jak mówię, pracą rąk ludzkich i szczególnym geniuszem konstrukcyjnym, bo on, pójdziecie tam z tyłu, to zobaczycie, że on stoi na balach betonowych. Starszy jest od nas, przeżył dwie wojny światowe. No a dzisiaj to, jak widzicie, sytuacja jest w młynie taka, że no rzadko kto już jeździ do młyna i to słuszne powiedzenie. Jak dzieci mówią, że mleko to jest z kartonu, tak mąka z Biedronki.
No.
<laughs> Ale kiedyś był okres jego świetności, ludzie przyjeżdżali, szanowali młyn, szanowali zboże, ponieważ zboże to chleb, a jak wam upadnie kromeczka chleba, to jak babcia mówi do was?
Pocałować.
Pocałować, przeprosić i ogromny szacunek dla chleba, dla pszenicy, bo mąkę przeważnie robi się z pszenicy, no tam.
No. Hamulca go ściągnę. Zaczyna się kręcić, tylko tam, żeby te dzieci czasami gdzieś tam. No. Dobrze. No. No i proszę, kaszę się robi, no. Tak robimy tę kaszę, mamy tę jęczmienną. No. Wszystko, o. Na krupnik, na kiszeczkę.
I teraz dopiero się uruchamiam krajnicę, puszczam delikatnie, ona se leci i się do skrzyni leci. Mąka tam z niej odchodzi delikatnie, osobno, bo tam idzie przez sortiery i sortuje to się ładnie. Kasza, odchodzi mączka z kaszy, z tej kaszy jęczmiennej, no to już jest cały proces, no. To jest wstępna maszyna czyszcząca. Jak idzie od dołu zboże zasypane, idzie przez maszynę. Odchodzi wszystko, plewy, kaszki, gryźci takie kurze, to wszystko, to wentylator zabiera, to wszystko idzie przez to, cały proces. Idzie później na maszynę tak zwany żuber, bo jest trzy maszyny czyszczące. A cała podstawa w ogóle mielenia i żeby był produkt dobry, to tylko zależy od maszyn czyszczących dobrych. Jakby bezpośrednio dopuścić plewy, wszystko, słomy, to co by to było, nie? A tak to musi być później obróbka zboża. Także idealne to jest wszystko. To jest historia już młyn. Tylko. Tak pewnie, że przyjść wycieczka pooglądać, no i tyle. No i tam jak nieraz jeszcze tam jakby ktoś przyjechał, to jeszcze pewnie, że zawsze tam sobie umielone mamy parę, żeby było, chociaż jakby ktoś chciał, no i tak jest, no bo tak to nie ma. Już rolnicy w ogóle koniec, nie przyjeżdżają, wszystko jedzie po sklepach, po sklepach, a my już starzy.
Jest jakiś spadkobierca?
Nie ma, no nie ma, no kto tu przyjdzie? No tu chcąc przyjść, to trzeba być młodym, to chociaż żeby zarobił. Niechby zarobił te 2000 chociaż, nie? A tu nie ma, no z czego tu zarobi? Jak się nieraz zarobi 10 zł, to jest dobrze, 20 zł. No i z czego żyć? Opłaty, to wszystko, no i trudno. Taka jest prawda, no niestety.
Od 47 roku prowadzili moi przodkowie, a my od prawie 40 lat. Obydwoje wspólnie z trudem i mozołem ratujemy co się da, żeby coś zostało jednak, no. Bo to jest tak, ludzie się nastawili, że to stare wyrzucić, zniszczyć, ale przecież to jest tak piękne. Można się w tym zakochać. Doświadczyłam tego na własnej skórze, że jesteśmy zrośnięci duszami. Tylko no, kwestie finansowe no, to są bardzo poważne wydatki, żeby go jakoś podeprzeć, remontować. No, trzeba o niego po prostu dbać jako piękną kobietę.
Przygotowuję sadzonki, Staszek.